Uczestnicy są już w okolicach linii startowej. Za moment będziemy rozpoczynać gonitwę trzecią. To gonitwa pod patronatem Polskiego Klubu Wyścigów Konnych. Międzynarodowa gonitwa z płotami dla czteroletnich i starszych koni. Dystans trzy tysiące sześćset metrów. Uczestnicy już zmierzają w kierunku linii startowej. Bomba jest w górze. Za moment Monika Liebenthal, sędzia starter, da sygnał do startu uczestnikom tego wyścigu. trzy tysiące sześćset metrów do przebiegnięcia, ośmioro uczestników. Chorągiewka już uniesiona w górę. Zaprasza do wkroczenia na bieżnię płotową Monika Liebenthal. Już są na bieżni płotowej, podprowadza ich Monika Liebenthal i daje sygnał do startu. Jako pierwszy od razu jest Ambrosius, na drugim miejscu Brexit, na trzecim Galaneczka. Pokonują pierwszy płot i wszystkim uczestnikom się to udało. Na ostatnim galopuje Najad the Source, a na przedostatnim Żadmir, tuż przed nim jest Et Tu Brute. Zbliżają się do kolejnego płotu. Jako pierwszy pokonywać go będzie Ambrosius, za nim Brexit, następnie Galaneczka, Cinnamon Till, Call Me Home, Et Tu Brute, który właśnie go wyprzedził, na przedostatnim Żadmir i na ostatnim Najad the Source. Jeszcze mają półtora okrążenia toru do pokonania. Pokonują teraz kolejny płot, wszystkim uczestnikom się to udało. Na froncie nic się nie zmienia, przynajmniej jeśli chodzi o prowadzącą trójkę. Tam bowiem na froncie Ambrosius, na drugim Brexit i już teraz lekka zmiana, bowiem na trzecie wjechał Et Tu Brute, a na czwarte odpadła Galaneczka, ale odległości pomiędzy tymi końmi nie są wielkie. Na piątym galopuje Cinnamon Till, na szóstym jest Call Me Home, na siódmym w odstępie kilku długości Żadmir i na ósmym, ostatnim miejscu galopuje Najad the Source. Teraz wybiegają na bieżnię płotową. Tutaj będą pokonywać dwa płoty.
A następnie jeszcze przed nimi całe okrążenie toru. Kolejny płot pokonany przez wszystkich uczestników. Teraz pierwsza szóstka zbliżyła się do siebie i galopuje w bardzo niewielkich odstępach. Na pierwszych dwóch pozycjach prawie łeb w łeb galopują Brexit oraz Ambrosius. Za nimi Et Tu Brute, Galaneczka i Cinnamon Till. Teraz przed Państwem Państwa faworyci, więc można ich zachęcić brawami do jak największego tutaj wysiłku, do jak najlepszego przebiegnięcia tego wyścigu na froncie. Znalazł się teraz Brexit. Wyprzedził prowadzącego od startu Ambrosiusa. Na drugim jest teraz Et Tu Brute, który także wyprzedził Ambrosiusa. Ten odpadł na miejsce trzecie. Na czwartym Galaneczka, na piątym jest Cinnamon Till, na szóstym Call Me Home, na siódme przesunęła się z ostatniego na Jad the Source i na ósme odpada Żadmir. Konie teraz wybiegają na przeciwległą prostą, mają do pokonania jeszcze nieco ponad tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów. Brexit przyspieszył, to tempo wyraźnie nam tutaj próbuje podkręcić na, przed kolejnym płotem, który pokonują wszyscy uczestnicy. Brexit prowadzi, na drugim Et Tu Brute, na trzecim galopuje oznaczona numerem ósmym Galaneczka, na miejscu czwartym jest Cinnamon Till, na piątym Ambrosius. Mają jeszcze do pokonania około tysiąc trzysta metrów. Wciąż Brexit na froncie, rozciąga nam się nieco ta stawka. Spadł jeździec z Najady Source, to Paweł Peprna e, spadł z tej klaczy, a na tysiąc metrów przed celownikiem Brexit pokonuje kolejny płot i w ślad za nim e, pozostałe konie. Brexit, Et Tu Brute, Galaneczka, Ambrosius i Cinnamon Till to jest prowadząca piątka przy wejściu w zakręt. Rozciągnęła nam się nieco ta stawka, ale prowadząca czwórka galopuje bardzo blisko siebie. To Brexit, Et Tu Brute, Galaneczka oraz Ambrosius. No i już zbliżają się do prostej finiszowej. Pozostało im jeszcze pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika i tylko dwa płoty do pokonania. Wyprowadza oznaczony numerem trzy Brexit, tuż obok niego Et Tu Brute, tam przy wewnętrznej, dobrze galopuje jeszcze Galaneczka, to jest prowadząca trójka na czterysta metrów przed celownikiem. Jeszcze tylko jeden płot im pozostał do pokonania. Wydawać by się mogło, że najtrudniejszy. Już zmęczenie daje o sobie znać. Muszą go pokonać dobrze, żeby walczyć o zwycięstwo. Brexit, Galaneczka, Et Tu Brute i Ambrosius. sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Brexit ma kilka długości przewagi i zmierza po zwycięstwo i walka o drugie. Tam się rozpędza Ambrosius, atakuje Galaneczkę. Brexit wygrywa, Ambrosius wjechał na drugie, Galaneczka na trzecim, Et Tu Brute na czwartym, na piątym Żadmir i na ostatnich dwóch miejscach Cinnamon Till oraz Call Me Home. Dobra, muszę sobie...
Oznaczony numerem trzecim Brexit pod dżokejem Pavlem Slozilem młodszym. Jako pierwszy mija linię celownika. Zaczekajmy na oficjalne potwierdzenie. Rzutem na taśmę oznaczony jedynką Ambro- Ambrosius ukończył na drugim miejscu tuż przed Galaneczką. Dwa konie z najwyższymi wagami na dwóch pierwszych miejscach.